Droga do odpowiedzialności.
W meczu finałowym mamy remis i publiczność szaleje! Na stadionie zapada cisza, bo na boisku pojawia się Kobi i...
Wow! O nie, moje kanapki z dżemem i masłem orzechowym!
Potrzebne nam większe boisko.
A mnie nowe kanapki.
Yeah! Każdy zespół chce ją wygrać, tylko z nią możecie wygrać!
Naprawdę potrzeba nam więcej miejsca.
Żeby można było kopać daleko!
Mia chyba potrzebuje lepszych przeciwników.
Już wiem! Zagrajmy przeciwko trzem małym świnkom. Mają najlepszy zespół w krainie bajek. Dobry pomysł! Nie martw się, Eddie. Urządzimy piknik.
A zrobisz te pyszne kanapki z masłem orzechowym?
Pewnie! Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy. Przygody czas! Zaprasza was, więc chodźcie razem z nami.
Zaczekajcie! Już idę! Spójrzcie na to!
Wow! Jej! O tak! To idealne miejsce!
Rozstawmy wszystko, żebyśmy po meczu przyszli od razu na piknik.
Tak, bo będziemy głodni.
Pomogę Sofii robić kanapki.
My ustawimy krzesła.
Zostaje tylko parasol, który da nam cień. Mia, rozstawisz ten parasol? Co? O, tak, dobrze! To nie jest parasol. O, cóż, to całkiem proste. A ja muszę poćwiczyć mój mega wykop przed meczem ze świnkami. <laughs> Już! Już!
Już! Już! Eddie jest gotowy do meczu!
Tak! Chodźmy!
Chodźmy!
Tak! Jesteście gotowi?
Musimy ustawić bazy.
I może trochę poćwiczyć.
Trzeba jeszcze rozstawić parasol, bo w tym słońcu stopią nam się kanapki. Mia! A, racja! Parasol. Hija! <laughs> Hurra! Nie zaczynajcie beze mnie!
Jaś i Staś na wzgórze szli po odrobinę wody.
Aha!
Nagle Jaś ze wzgórza spadł, a Staś się za nim stoczył.
Hej, halo!
O, to bajkowa księżniczka!
W czym możemy pomóc, wasza wysokość?
Dobrze, że pytacie. Możecie rozłożyć parasol nad stołem, żebym mogła, jak księżniczka, pograć w piłkę?
Twoje życzenie to dla nas rozkaz. Uwielbiamy rozkładać parasole.
Tak, uwielbiamy takie parasole.
Tylko jedno pytanie. Co to jest parasol?
To!
I co mamy teraz z tym zrobić?
To łatwe. Poradzicie sobie. Dzięki, muszę biec.
O, chyba popękałem.
Oj, nic ci nie jest.
Co to za strój?
O, i ja zawsze w tym gram. Ale rozstawiłaś parasol? Zajęłam się tym. A oto trzy małe świnki.
Oraz dwa większe prosiaczki.
To zaczynamy nasz mecz!
Psst! Księżniczko!
Zapomniałam o czymś, zaraz wracam, czekajcie!
To chce mnie zjeść!
Parasole nie zjadają! Już! A!
O, nadal jestem cały, ale to niebezpieczne.
To tylko parasol. Wystarczy go otworzyć i wsadzić w dziurę w stole. To pa!
Ojdź!
O, znowu chce mnie pożreć! O!
Ojej, jej! Zaczęli beze mnie!
O! O!
Humpty, złap go!
Mam go, księżniczko! O!
Raczej on ma ciebie!
Trzymaj!
O! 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 O!
O, coś podobnego.
Hej, Mia! Co tutaj robiłaś?
Tak, brakowało nam ciebie. Cóż, ja...
I gdzie jest parasol?
Udało się, udało się, udało! Parasol jest nad stołem!
Kanapki!
O, totalna jajecznica.
Poprosiłam ich o pomoc. Cóż, w sumie mieli to zrobić za mnie.
I chyba nie wyszło, hmm?
Nie, przepraszam. Powinnam to zrobić sama. Ale tak bardzo chciałam zagrać w piłkę. A teraz oni wszystko zepsuli. Dobrze, to moja wina. Wiesz, chyba możemy to jakoś naprawić.
Tak, przecież jesteśmy drużyną!
Naprawdę dziękuję wam.
Wezmę to, księżniczko.
Nie! Znaczy, dzięki, ale zrobię to sama. Tak jak im obiecałam.
Tak!
Hurra! Hurra!
Jak to zrobiłaś?
Chodźcie, zjedzmy coś. Och, nie wierzę, że nie zagrałam. Wygraliście?
Przegraliśmy i to strasznie.
Tak, te świnki potrafią grać.
Ale po obiedzie gramy jeszcze raz.
Przydałaby nam się Mia i jej super strzał.
Świetnie! Tak!
Chodźcie szybko! Kobi pokaże nam, jak zbudować piramidę.
No dobrze. Sekret piramidy jest taki, że każdy, ale to każdy z nas ma swoje zadanie. Gotowi?
Aha.
Tak! Jasne! Tak!
Zatem Eddie, Sophie i ja będziemy na dole, a Mia i Tessa będą na górze.
<laughs> Nie zapomnij króliczka! Jej! Udało się!
Udało się! Musimy wytrzymać przez jakiś czas. Wszyscy razem. Uciekaj! Sio, pszczoło! Uciekaj stąd!
Uwaga!
Kobi, nie!
Nie!